Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj zaproszę wszystkie mamy, które mają małe pociechy, dla których oto pojawił się w PEPCO taki kalendarz adwentowy. To jest kalendarz z akcesoriami do włosów. Yy, tak przynajmniej tutaj jest napisane. I on był zawieszony, bo tutaj widać, o, jest taka, taka wstążeczka. On był tak normalnie powieszony na tych, na tych wieszaczkach, tam gdzie są takie biżuterie, spinki do włosów, tam po prostu należy go szukać. I tam właśnie wisiało kilka takich kalendarzy. Ja się oczywiście skusiłam, no bo jakby to było, żebym ja przeszła obojętnie koło jakiegokolwiek kalendarza adwentowego, a jeszcze na dodatek dostępnego stacjonarnie. I właśnie tutaj mamy opis, przede wszystkim cena. Cena tego kalendarza to dwadzieścia pięć złotych. I muszę powiedzieć, że drogo. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Wszystkie kalendarze drogie. I jest tutaj opis. Komplet do włosów. Materiał dwadzieścia procent żelazo, dwadzieścia procent A B S, piętnaście procent akryl, piętnaście procent guma, dziesięć procent poliester, dziesięć procent stop, dziesięć procent P E T. Uwaga, to nie jest zabawka, tylko sztuczna biżuteria lub inne akcesoria ozdobne, nieodpowiednie dla dzieci poniżej trzeciego roku życia, ze względu na możliwość oderwania się małych elementów i ich połknięcia i zadławienia się. Używać zawsze pod nadzorem osoby dorosłej, trzymać z dala od ognia. Mamy więc tutaj taki opis ostrzeżenia, tu wszystko lata. Troszeczkę go oczywiście już nacięłam, tak żeby łatwiej się otwierał, ale przyznam szczerze, że nie wiem, nie jestem pewna, jak sobie poradzimy z jego otwarciem, bo bardzo małe są tutaj te okienka i może być czasami trudno po prostu manewrować w tym kalendarzu, ale zobaczymy. Także może otwieramy już w takim razie okienko numer jeden. I patrzcie, taki jest oto tutaj papierek, zabezpieczenie. I zobaczymy, czy się to w ogóle da tu jakoś wyciągnąć.
A, prosto. To nie jest przytwierdzone. Spineczka taka. I powiem wam, że to jest chyba ta spinka, wiecie, ta niezałamująca włosów. No to jest takie, no równie dobrze dla, dla mamusi też może być. <laughs> Dwójka to by jedynka, a teraz gdzie dwójeczka? Tutaj taka mała. Zobaczcie. Czy tutaj jest coś? Jest. Zobaczcie. Pierścionek regulowany. On jest tutaj, patrzcie, regulowany. Czyli taka pozłacana biżuteria, znaczy w kolorze złotym, bo to jest biżuteria sztuczna, z taką czerwoną cyrkonią. Ale bardzo ładny. Tylko malutki, bo zobaczcie, o. To jest taki, taki malutki, że to nawet na mój palec to chyba nie wejdzie. Bo malutki to jest. No. Tak wygląda. Także dwójka, no ale ładne, ładne. Jak na razie dwa okienka będą. Trójka. Wiecie co, to jest fajne, że to nie trzeba wydzierać, tylko tak i pach. I gumeczka. Zwykła gumka zielonego koloru z takim śnieżynkowym tutaj nadrukiem. Ok. Czwórka tutaj. I taka słodziutka wsóweczka do włosów z zieloną rozetą. Rozeta to wiecie, to jest ta taka ozdobna kokarda na prezenty. I ona się nazywa Rozeta. Bardzo lubię ten wzór. A śliczna ta wsówka. Naprawdę. Bardzo ładna. Yy, to była czwórka, piątka tutaj. Aj, chyba nie dam rady. Żeby tylko to gdzieś tam nie powypadało. Oj, oj, oj. I tutaj. Ho, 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 ho. Co tutaj nie jest? I zobaczcie. Tutaj mamy parę klipsów. To są klipsy w kształcie takich czerwonych serduszek. Ale to nie takie malutkie jest. No przepiękne. No bardzo ładne klipsy.
Szóstka. Mikołajki tu na dole. I co w Mikołajkach? Bransoletka. W takich bardzo ładnych kolorach, yy, takich właśnie świątecznych, bo jest tu biel, jest tu czerwień, no i zielony. Bardzo ładne, takie sztuczne perełki. Podoba mi się. Szóstka, siódemka. Także możecie mamy pomyśleć, czy chcecie taki kalendarz dla swoich pociech, bo jest teraz dostępny w Pepco i wiecie już, gdzie go szukać i wiecie za ile. I tutaj pierścionek z Mikołajem. Taki o ten, wiecie. Ten z Mikołajem. Bardzo fajny. I też jest, ten jest srebrny, akurat w kolorze srebrnym, ale jest tutaj też, jak widzicie, regulowany troszeczkę na paluszki. Ósemka. Tutaj. Bardzo ładny ten kalendarz. W ogóle też fajnie wygląda, bo taki różowy. Fajnie to wszystko, że leży i tak można go łatwiej dostać. I tutaj taka mała wsuweczka, czerwona gwiazdka, ale też bardzo ładna taka spineczka. Ładna. Wszystko takie, takie wzornictwo świąteczne, bożonarodzeniowe jak dotąd. Dziewiątka. Tutaj. Taki bałwanek. I tutaj mamy gumeczkę drugą. Ta jest w czerwonym kolorze z nadrukiem takich yy, choinek. Gumka do włosów. No to akurat te gumki to wiecie, mama też może skorzystać, bo to jest takie, yy, które obejmie włosy także dorosłej osoby. Dziesiątka tutaj. Coś mi poszło nie w tę stronę. No i mamy taką drugą spineczkę, czy pierwszą, pierwszą, przepraszam. Czerwona, dosyć duża, taka wsówka do włosów. I jedenaście tutaj.
I jakie tu znowu skarby? Hmm, ale skarby. No nie mogę. Ciężko wyjąć, bo to bardzo małe. Klipsy, druga para klipsów do uszu. Tym razem takie yy, białe kryształki. Proszę zobaczyć, teraz białe kryształki. dwanaście. Tutaj. Połówka kalendarza i... Ale taki łańcuszek duży. No, taki nie, nie mały. Zapinany. Zobaczcie, na karabińczyk z przedłużką. I tutaj bałwanek. Bałwanek. I jestem w szoku. Ten, i ten łańcuszek wcale nie jest taki znowu mały. Się zahaczył na pierścionek mój. <laughs> dwanaście, trzynaście teraz. Yy, tutaj. I tutaj jest druga taka mm, spinka, yy, tylko ta jest zielona, a tamta była, widzicie, czerwona, a ta jest zielona, czyli też jest taki trochę komplecik. trzynaście, czternaście. Yy, gdzie ta czternastka? Tu. Czyżby trzecia spinka? Trzecia spinka do tego kompletu, tylko ta jest taka pokolorowana. Też w kolorystyce świątecznej. piętnaście. Hmm. Gdzie ta piętnastka? I czego ja jej nie widzę? Tutaj. Tak w ostatniej chwili. No i teraz coś spineczkowo idzie. Aha, czyli teraz druga spinka, czyli mamy już dwie takie same do kompletu spinki. szesnaście tu.
No i teraz spineczkowo lecimy. Bo teraz mamy kolejną spinkę zieloną, czyli y, będą w tych samych chyba kolorach parowane te spinki. Czyli to była szesnastka, teraz siedemnastka. Przydałoby się coś innego, prawda? I jest coś innego w siedemnastce, bo oto mamy kolejny regulowany pierścionek. I tu muszę zaprezentować. Tym razem są to rękawiczki. Osiemnaście. Gdzież mamy osiemnastkę? I czego jej nie widzę tutaj? Hmm, i kolejne skarby, patrzcie. Ale skarby. Cóż to jest? Trochę się pomotało. Trochę się pomotało. To jest taki naszyjnik, ale on jest dzwoniący, bo to jest dzwonek. Patrzcie, pomotane. Ale wiecie, tak troszkę to dzwoni. Jeszcze tu patrzę. On tak troszkę dzwoni, ten naszyjnik. No, takie coś. Same skarby. dziewiętnaście tu na dole. I to już oczywiście się tu wszystko rozlatuje powoli, ale już święta tuż, tuż, więc co nie ma co. I tutaj zobaczcie, <laughs> jakie fajne. Jaki fajny pomponik. Pomponik na takiej spineczce ze śnieżynką. Fajny. Zobaczcie. Coś takiego innego. dwadzieścia tutaj. Drugi pomponik. Tylko tym razem czerwony ze śnieżynką. Takie spineczki, o. I dwadzieścia jeden tutaj. No i patrzcie, jak to fajnie siedzi. I czy, czy nie mogłoby to być w tych kalendarzach z Sinsaya takie rozwiązanie? Ile to mniej problemu przy otwieraniu. I tu mamy drugą spineczkę do spineczki czerwonej i mamy już parę spineczek czerwonych.
To było dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, tutaj, dwadzieścia dwa tutaj i takie nieco większe to okienko. No i proszę bardzo, mamy tutaj drugą spinkę, z tym, że hmm, to jest z takich tych spinek, które mają nie załamywać włosów, ale zobaczcie, ta jest zupełnie taka gładka, a ta jest czerwona w białe kropki. No tak się tutaj trafiło. dwadzieścia trzy tutaj. Cóż tu jest? <laughs> Patrzcie, jaka piękna mała gumeczka. To jest taka gumeczka do włosów z rękawiczką, ale to już jest naprawdę na takie malutkie włoski. To jest gumeczka do włosów, ale ładna. I ostatnie okienko, największe, dwadzieścia cztery. Bransoletka z czapką świętego Mikołaja. Taka bransoletka na gumkach to raczej będzie taka dosyć regulowana. No i tak się przedstawia cały zestaw tych wszystkich produktów tutaj. Kalendarz jest taki bardzo ładny. Muszę przyznać, że mi się bardzo szata graficzna podobała tego kalendarza, a tutaj mamy to wszystko, co się tutaj w nim znajdowało. Myślę, że bardzo fajne bożonarodzeniowe takie akcesoria do włosów i trochę biżuterii, oczywiście dla naszych najmłodszych pociech. Co Wy o tym myślicie? Napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podobał ten kalendarz. Dziękuję za oglądanie filmu. Proszę o podbicie, proszę o łapki w górę, proszę o subskrypcję kanału, a na razie bye i do następnego razu.